Dzień dobry, panie prezesie.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
W związku z realizacją projektu Przebudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków dla aglomeracji Koło na początku czerwca odbyło się otwarcie ofert dla przedmiotowego postępowania. Jak wiadomo, do przetargu przystąpiło pięć firm.
Tak.
Proszę nam powiedzieć, która z tych firm złożyła najkorzystniejszą ofertę i jakie kryteria były brane pod uwagę.
Mhm. Mhm. Przede wszystkim bardzo się cieszymy z tego, że udało nam się wyłonić wykonawcę tego przedsięwzięcia, z tego względu, że mówię, no są dosyć ciężkie czasy, COVID też troszeczkę pokrzyżował nam plany. Z tego też względu musieliśmy przedłużyć też jak gdyby okres składania tych ofert. Tak jak Pani wspomniała, pięć osób przystąpiło do tego, więc jest to bardzo dużo, bo przeważnie to występują dwie, trzy firmy. Tu było ich pięć. Ceny były różnorodne, ale dla nas to najważniejsze to jest to, że zmieściliśmy się w tych pieniądzach, które mieliśmy przeznaczone. Bo chcieliśmy, mieliśmy do przeznaczone czterdzieści, ponad czterdzieści trzy miliony osiemset trzydzieści tysięcy netto, a firma, która zwyciężyła, przedstawiła nam ofertę na poziomie czterdziestu jeden milionów osiemset osiemdziesięciu osiem tysięcy osiemset osiemdziesięciu osiem złotych i osiemdziesięciu siedmiu groszy. Więc jak widzimy, mamy oszczędność prawie dwóch milionów złotych. Co się z tym wiąże? Wiąże się to z tym, że jednak dofinansowanie, które dostaliśmy, bo ono było dosyć wysokie, bo mieliśmy dwadzieścia, ponad dwadzieścia siedem milionów złotych, będzie pomniejszone, gdyż na każdą inwestycję można maksymalnie dofinansować sześćdziesiąt trzy procent danej inwestycji. Czyli w przypadku, kiedy mamy pomniejszoną kwotę, to również to dofinansowanie nam zejdzie gdzieś do około do poziomu dwudziestu pięciu i pół milionów. Czyli jak Państwo widzicie, przy kwocie prawie czterdziestu dwóch milionów netto, to jest brutto prawie pięćdziesiąt dwa miliony złotych, pozostałą kwotę musi zagospodarować sama spółka. My mamy te pieniądze zabezpieczone w dwóch formach. Jedną formą to są pieniądze z pożyczki z Narodowego Funduszu, gdzie tam mamy około czternastu milionów złotych. Pozostała kwota to są, jest wkład własny, plus pieniądze na V A T, bo tak jak wiemy, niestety V A T jest obrotowy, musimy też go finansować, ale mamy linię kredytową uruchomioną, więc nie ma niebezpieczeństwa, że nie będziemy mieli pieniędzy na tą inwestycję. I może przedstawię, jak się dokładnie nazywa ta firma, bo jest to konsorcjum składające się z trzech firm i żeby nie przekręcić, może przeczytam.
Bardzo proszę.
Firma WPRINŻ jest liderem konsorcjum z Poznania. Drugą firmą to jest firma EcoWodrol, partner konsorcjum, oraz trzecia firma Biuro Inżynieryjskie Budzisz Spółka z o o. Z tego się cieszymy, bo faktycznie są to specjaliści, każdy z nich w swojej dziedzinie. Przede wszystkim WPRI zajmuje się budowaniem, EcoWodrol przeróbką osadu, która też faktycznie udało nam się wejść z przeróbką osadu do tego projektu. No i firma inżynieryjska od napisania projektu, gdyż wprowadzamy ten projekt w, w systemie zaprojektuj i wybuduj.
Panie prezesie, a jakie kryteria były brane pod uwagę?
Mhm. A czyli w tym wypadku spółka kierowała się zgodnie z standardami trzema kryteriami. Przede wszystkim głównym kryterium to jak zawsze w takich projektach jest cena. Drugie to była gwarancja na budynki, budowle oraz na urządzenia, a trzeci to było doświadczenie w wykonywaniu takich inwestycji. No i akurat firma, która wygrała, spełniła wszystkie te kryteria, uzyskała maksymalną liczbę punktów, czyli sto.
Panie prezesie, projekt, który realizuje spółka, jest jedną z największych inwestycji. Ma na celu budowę jednej z najnowocześniejszych oczyszczalni z ekologiczną przeróbką osadów. Na czym ta przeróbka osadów będzie polegać?
Zgadza się. Znaczy tak, do tej pory spółka przerabiała te odpady, które są po tym całym procesie, bo wiadomo, że wpływają na ścieki, one są, przechodzą przez pewien system, przez cały cykl i są odpady tak zwane suche. Znaczy one są częściowo suche. I do tej pory była to przeróbka, która polegała na mieszaniu z wapnem i produkt, który z tego powstał, był sprzedawany jako produkt rolny. W tej chwili my stwierdziliśmy, ze względu na to, że mają się zmienić ustawodawstwo i takich produktów nie będzie można już sprzedawać na rynku krajowym, stwierdziliśmy, że musimy pójść w produkt, który będzie eko dla środowiska. I tu chcemy faktycznie zastosować nową technologię, chociaż ta technologia już jest jakiś czas, ale nie jest ona tania, dlatego też wiele firm się nie decydowało, ale Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska wyraził nam zgodę, żebyśmy to wprowadzili do tego projektu rozbudowy oczyszczalni ścieków. Dzięki temu wprowadzamy go i będziemy mogli przerabiać ten osad w produkt gotowy w postaci nawozu lub polepszacza do gleby. Polega to na tym, że faktycznie spółka nie będzie wytwarzać już odpadów. Ani odpadów niebezpiecznych, ani odpadów w jakiś sposób wpływających negatywnie na środowisko. Dzięki temu pewien odcinek działalności naszej się zmniejsza, zmniejszają się dzięki temu koszty, a jeszcze będziemy mogli zarabiać na tym produkcie, który zostanie wytworzony.
Kiedy nastąpi podpisanie umowy z wykonawcą?
Mhm. Znaczy tam zgodnie z terminami ustawowymi, które są, to od ogłoszenia, którego dokonaliśmy szóstego lipca, mamy minimum dziesięć dni do chwili, w której podpisujemy umowę. My zdecydowaliśmy, że podpisanie umowy będzie dwudziestego lipca, czyli po czternastu dniach. Oczywiście dojdzie do tego, jeżeli nie będzie żadnego odwołania z firm, które do tej pory uczestniczyły w przetargu, a niestety nie zostały wybrane. Miejmy nadzieję, że to się nie stanie. Jeżeli to się nie stanie, to dwudziestego podpisujemy umowę i zaczynamy ciężko pracować. Przede wszystkim wykonawca będzie musiał przedstawić nam projekt wstępny, bo tak jak wspominaliśmy, działamy w żółtym filiku, czyli zaprojektuj i wybuduj, czyli będzie musiał nam przygotować projekt, który my będziemy musieli zaakceptować i na podstawie tego będzie mógł ruszyć z budową. Jeżeli ktoś tam będzie myślał, że to potrwa krótko, no to niestety jest to kilka miesięcy. Będę szczęśliwy, jeżeli nam się uda na koniec roku wbić pierwszy szpadel, chociaż bardziej spodziewam się, że będzie to gdzieś na początku przyszłego roku. A jeżeli chodzi o planowane zakończenie tej rozbudowy, jest na koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Na koniec jeszcze chciałabym zapytać pana prezesa, czy może chciałby pan jeszcze coś od siebie dzisiaj przekazać mieszkańcom naszego miasta?
Znaczy tak, no jeżeli chodzi o tą inwestycję, bardzo się cieszę, że doszła ona do skutku, bo jak wiemy, były pewne problemy. Dużo było insynuacji, że decydujemy się na rozbudowę oczyszczalni, a przecież poprzednie władze również chciały i przedtem ten projekt nie był zaakceptowany przez radnych, a teraz jest zaakceptowany. Z czego to wynika? No wynika to przede wszystkim z tego, że poprzednia władza chciała wyburzyć tą oczyszczalnię, która jest w tej chwili, i pobudować na to miejsce nową. I to w technologii, która nie była jeszcze sprawdzona na tak dużym obiekcie, bo oczywiście ona działała, ale na mniejszych obiektach, a na tak dużym obiekcie jeszcze nie. My podeszliśmy do tego, do tej całej inwestycji troszeczkę inaczej. Przede wszystkim chcieliśmy, porobiliśmy badania, czy jest sens tego wyburzać, czy jest możliwość zaadoptowania budynków, które są w tej chwili na oczyszczalni, i okazało się, że te pieniądze zostały dobrze zainwestowane, bo dzięki temu kilkadziesiąt milionów zaoszczędziliśmy. A co za tym idzie, mogliśmy właśnie też wdrożyć tą przeróbkę osadu, która też, mówię, kosztuje niemałe pieniądze. Przede wszystkim, mówię, spółka wejdzie w technologię, która nam zapewni obniżenie kosztów jednostkowych, a to jest chyba najważniejsze dla wszystkich mieszkańców, żeby jednak te ceny zbytnio nie rosły. Na tą chwilę też chciałbym zaznaczyć, bo mamy informację, że co roku spółka podwyższa ceny czy wody, czy ścieków, no to te, te ceny zostały ustalone jeszcze przez mojego poprzednika. Taryfy ustalają Wody Polskie, my nie mamy na to wpływu. My przedstawiamy swoją kalkulację, na podstawie których Wody Polskie decydują o wysokości ceny wody i ceny ścieków. I taka oferta, taka cena, jaka teraz obowiązuje, jak kiedyś była ustalana przez Radę Miasta, w tej chwili jest ustalana przez Wody Polskie i od nich jesteśmy uzależnieni.